Pięć etapów. Tyle pozostało do zakończenia siedemdziesiątej czwartej edycji hiszpańskiej Vuelty. Na razie, no, wydaje się, że większość zagadek już jest rozwiązana. Primož Roglič, od kiedy przejął po czasówce koszulkę lidera, nie oddaje tej koszulki i jest no, nie tylko bardzo, bardzo mocny. Jest nie tylko najmocniejszy w tym wyścigu, ale przede wszystkim jedzie strasznie mądrze. Nie, nie szaleje, nie szarżuje. On jest zawsze tam, gdzie trzeba. On potrafi, zauważcie to, na tych trudnych górskich etapach, on potrafi wykorzystać ruchy jednego swojego rywala po to, żeby zgubić drugiego rywala, po to, żeby nad nim nadrobić czas. Kiedy skacze z Valverde, ale widzi, że Lopez pojechał do przodu, to jedzie za Lopezem, bo no, jest na tyle mocny, że może sobie na to pozwolić i zostawia Valverde, nadrabia nad nim. I tak potrafi zrobić z każdym rywalem. Jak na razie na tym wyścigu jest absolutnie najlepszy. Jeśli tylko nie przydarzy mu się nic, no, żaden nieszczęśliwy wypadek, to na pewno Primož Roglič stanie w Madrycie na najwyższym stopniu podium, bo no nie widzę, nie widzę, kto miałby go w tym wyścigu pokonać. Wydaje mi się, że nie ma takiego kolarza, a poza tym jego przewaga w klasyfikacji generalnej jest już na tyle duża, że nawet przy dniu słabości, kiedy straci minutę, dwie, to jeszcze nic się nie stanie. On cały czas ma zapas i cały czas ten zapas sobie odpowiednio powiększa. Także Primož Roglič, który dziś właśnie ogłoszono oficjalnie, przedłużył kontrakt z Jumbo-Visma do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Eee, no i ja się nie dziwię. Taka ekipa, która jeszcze wzmacnia się Dumoulinem, mówiło się, że może jak przyjdzie Dumoulin, to Roglič odejdzie, bo nie będzie chciał być drugim liderem, ale ja myślę, że oni spokojnie się dogadają. Eee, I myślę, że to jest ekipa naprawdę świetnie budowana, z głową wzmacniana. No tacy kolarze jak Sepp Kuss, widzieliście co zrobił. Wygrał w pięknym stylu etap. Swoją drogą ten etap wygrany przez Seppa Kussa, to był piętnasty etap. E, to był etap, który też pokazywał to, o czym już mówiłem kilka razy. Ten, tę młodą falę. Te młode wilki, które atakują starszą generację. W pierwszej szóstce tego etapu był Kuss, Guerreiro, Geoghegan Hart, Rodriguez, Padun, O'Connor. Żaden z nich nie jest starszy niż dwadzieścia pięć lat. dwadzieścia pięć ma Rodriguez, a reszta ma dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy. Także to są wszystko bardzo młodzi kolarze i ci młodzi kolarze atakują. Wprawdzie na kolejnym etapie wygrał Fuglsang, a trzeci był Lulu Sanchez, a więc ta starsza generacja, ale między nimi był Tao Geoghegan Hart. Tak więc atakują młodzi. To widać. Widać to także po jeździe Pogačara. No, Pogačar, fantastyczny wyścig tego zawodnika. Zastanawiam się w jego przypadku, czy on wytrzyma do końca. No ale na pewno chociażby Team Emirates bardzo się cieszy z tego, że ma takiego Pogačara, bo Fabio Aru po raz kolejny zawiódł i to na całej linii. Nie ma już Fabio Aru w tym wyścigu. Zatankował minut ile, ile trzeba było i pojechał do domu. No niestety, mam wrażenie, też już o tym wspominałem, bo nigdy mnie ten kolarz specjalnie nie przekonywał, że Fabio Aru się kończy. Że to już nie będzie ten kolarz walczący o wygrane w wielkich turach. Że niestety ta nadzieja włoskiego kolarstwa no zbyt szybko mm, gdzieś się zagubiła. Nie wiem, co tam się, co tam się wydarzyło, przecież był to facet, który miał papiery na wielkie tury. Zaraz jeszcze będzie moment, kiedy i do Aru, i do Dumoulina wrócę, bo, bo to przy jednym z etapów, które nas czekają, ale no tak jak mówię, myślę, że Fabio Aru już, już nie ma, a Team Emirates o tyle ma zgryz, że to był facet, który no, miał kontrakt liczony w milionach. To była największa gwiazda. Oni na nim budowali całą strategię swojego teamu. Okazuje, na wielkie tury. Okazuje się, że to nie wypaliło, ale teraz mają Pogačara, chcą mieć kolejnych kolarzy, chcieli mieć Primoża Rogliča, no ale to już jak wiemy się nie udało. Tak więc no, ten Pogačar robi furorę. To kolejny z tych młodych wilków, który jedzie świetny wyścig. Ta jego walka z Lopezem o białą koszulkę, no to jest też ozdoba tej, tej tegorocznej Vuelty. Lopez, myślę, że pozostaje mu walka o e, właśnie o e, białą koszulkę, no bo ta czerwona koszulka odjechała. On jest w tej chwili czwarty w klasyfikacji generalnej. Strata do Pogačara nie jest duża, to są sekundowe straty. Więc tu jeszcze się wszystko może wydarzyć, ale to też nam zapowiada bardzo ciekawy wyścig do samego końca. Mamy tak naprawdę dwa etapy jeszcze, na których coś się może wydarzyć. E, I myślę, że tam i e, Valverde będzie się starał odeprzeć ataki Pogačara i Lopeza. Ci dwaj będą walczyć między sobą. Być może włączy się w to wszystko jeszcze Rafał Majka. To też nie jest wykluczone. Eee, bo Rafał Majka jedzie także bardzo dobry wyścig. No może nie znakomity, bo znakomity to jedzie Roglič, Valverde, Pogačar. Rafał Majka jedzie bardzo dobry wyścig. Jedzie także bardzo mądrze. Też nie szarżuje. No i teraz jest przed Nairo Quintaną. Ja myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry wynik. To mówił Rafał, że marzy o piątce. No i piątka w tej chwili jest. Wprawdzie jego przewaga nad Quintaną to są trzy sekundy, to jest prawie nic, ale widzimy, że Kolumbijczyk słabnie z dnia na dzień. To jest też dla mnie pewna niespodzianka, bo wydawało mi się, że Quintana wreszcie odżył, że wrócił ten dawny, znakomity góral, świetnie jeżdżący, też walczący o wygrane w wielkich turach. No a teraz Quintana miał tu momenty przebłysków, ale miał też dni bardzo słabe i wydaje się, że z każdym dniem tego wyścigu jest coraz słabszy. Może jeszcze jakaś szarża, chociaż teraz te etapy, które nam pozostały, już właściwie nie będą tak bardzo dla niego. Eee, a propos transferów, to Fuglsang, który wygrał także etap, też już przedłużył kontrakt z Astaną, a więc to wszystko, teraz zresztą będziemy się dowiadywać, jak ten rynek transferowy tak naprawdę wygląda, bo do tej pory oto były plotki, jedne potwierdzone, inne niepotwierdzone, ktoś tam od czasu do czasu tam gdzieś szeptał, że, że tu może ten do tej grupy, a może ten do tej grupy, że ten już pewny, ale jeszcze nieoficjalnie. No a teraz już będziemy się wszystkiego dowiadywać. To jest ten moment sezonu, kiedy już wszystkie karty będą Na, na stole, tak jak jest to jest w przypadku tego wyścigu. Karty już wszystkie są na stole i to mówiłem już po czasówce, bo te karty wtedy zostały wyłożone na, na, na stół. Jeśli chodzi o te etapy, które nam zostały, no to na pewno etap osiemnasty. Becerril de la Sierra. To jest etap, no trudny to jest, mam mało popowiedziane, to jest etap bardzo trudny. Będziemy tam mieli cztery górskie premie pierwszej kategorii. Wprawdzie nie kończy się podjazdem, ale to jest etap bardzo męczący, z bardzo dużym przewyższeniem. I to jest etap, na którym w dwa tysiące piętnastym roku na tej trasie Astana zaatakowała tak, że Dumoulin stracił zwycięstwo w całym wyścigu. Wygrał wyścig Aru wtedy, a więc mówiłem, że do nich wrócę. A Rafał Majka wtedy zaatakował podium i stanął na tym podium. Tak więc to jeszcze ten etap osiemnasty to jest etap, na którym naprawdę bardzo dużo może się wydarzyć. No i etap dwudziesty. To już jest etap bez może tak spektakularnych premii pierwszej kategorii, bo pierwsze kategorie mamy dwie, ale mamy też dwie premie drugiej kategorii, mamy dwie trzeciej kategorii. No i tutaj to Puerto de Peña Negra, ta ostatnia premia pierwszej kategorii, to jest moment, kiedy można jeszcze zaatakować. Przedostatni etap, ponad trzy tysiące kilometrów w nogach. Ostatni etap do Madrytu to już etap przyjaźni, tam już nic się nie wydarzy, więc tu można dać z siebie absolutnie wszystko. Jeśli jeszcze ktoś, jeśli te różnice będą sekundowe, jeśli ktoś będzie miał nadzieję na wejście do e, dziesiątki, do piątki, na podium, no to tutaj będzie atakował, tym bardziej, że końcówka, tam to ostatnie trzy i pół kilometra, to też jest ciężko, tam też jest ponad siedem procent, więc jest na tym etapie także co jechać. Czyli takie dwa etapy nam zostały. E, bo oczywiście, no teraz mamy po dniu przerwę etap do Guadalajary, ale to etap raczej dla sprinterów, no, no ale też pamiętajmy, że na Vuelcie może zdarzyć się wszystko. Już myślę, że na etapie do Madrytu nie, ale na każdym wcześniejszym jeszcze dużo może się wydarzyć. W klasyfikacji generalnej no ona się wydaje w miarę ułożona, chociaż oczywiście, jak mówię, będą jeszcze ataki, bo yy, Rogliča, który ma prawie trzy minuty nad Valverde, chyba nikt nie jest w stanie już pokonać, o czym mówiłem, więc on już jest w miarę spokojny. Yy, Valverde musi się bronić przed Pogačarem i Lopezem. Rafał Majka, no większa już jest ta strata, większa jest ta strata, bo no to, to, to są jednak już minuty, to są prawie cztery minuty do Lopeza i Pogačara, jeszcze więcej do Valverde i ponad siedem do, do Rogliča, więc to są duże straty, ale to też nie jest jeszcze powiedziane, że Rafał nie może awansować, tym bardziej, że każdy może mieć dzień słabości. Nawet ten Primož Roglič, który wydaje się tak mocny, miewał dni słabości, na przykład na, na Giro. Więc no, jak jechał Tour dobrze, to w trzecim tygodniu był bardzo dobry, ale na Giro nie było tak dobrze. Zresztą dlatego nie pojechał Touru w tym roku, bo był za bardzo zmęczony po Giro di Italia i tam, myślę, wystartował ze zbyt wysokiego C. Teraz już tego błędu nie popełnił. Pamiętamy zresztą tutaj jego start, to był wielki pech, bo to była przecież kraksa na początku wyścigu całej ekipy Jumbo-Visma.
Eee, więc Primož wydaje się być w tej chwili absolutnym faworytem. A co się będzie działo za jego plecami? O podium walczą Valverde, Pogačar, Lopez, a być może, tego byśmy bardzo chcieli, włączy się do tej walki Rafał Majka, chociaż ta pierwsza piątka, która jest w tej chwili, jest bardzo dobrze. Trzymajmy kciuki, bo Rafał jedzie świetny wyścig. Paweł Poljański także. Paweł, który był znowu w ucieczce, został do, do pomocy Rafałowi. No i mam nadzieję, że i, i Tomek Marczyński pokaże się w tym ostatnim tygodniu. Mam nadzieję, że kolarze C C C Team, no może Szymon Sajnok na tym etapie do Guadalajary e, pokaże się z dobrej strony, może Paweł Bernas pójdzie w jakąś ucieczkę, no bo rzeczywiście w tym drugim tygodniu ciężkim, górskim, no nie było tak bardzo widać kolarzy C C C Team, ale pamiętajmy, że ich lider, naprawdę góral, czyli De La Parte, musiał się wycofać po kraksie, więc no, oni raczej czekali na ten ostatni tydzień i myślę, że teraz znów pojadą agresywnie, pojadą po to, żeby pokazać się w tym wyścigu i do końca walczyć o etapowe zwycięstwo. A na koniec zapraszam Was na perełkę. Filmik, bo można informację o przedłużeniu kontraktu podać od tak sobie. Przedłużył kontrakt, podpisaliśmy zdjęcie tutaj z podpisem, tak często robi Patrick Lefevere, który gdzieś tutaj stoi, szklanka, szklanka wina, jakaś dobra butelka, długopis, dokumenty, siedzi z kolarzem i tam pod, podpisują. A zobaczcie, jak pięknie pokazało przedłużenie kontraktu z Primożem Rogliczem kierownictwo ekipy Jumbo-Visma.
Maar Richard, die Primož Roglič, hè? Die kan toch feitelijk alles? Schansspringen, wielrennen, is dat niet iets voor ons?
Onbespreekbaar toon. Nee Sven, die kunnen we absoluut niet kwijt in de winter.
理查德，他可以打乒乓球吗？
Sorry, I don't speak Chinese.
Hey Richard, Roglic naar Barcelona. Dat zou toch hartstikke mooi zijn?
Nee, Frankie.
Maar hij is toch in Spanje?
Die nemen we gewoon mee terug naar Nederland. Ja, die Mannschaft. Es gibt kein Deutscher, na. Hallo?
Hey Richard.
Ja, Jan, ja, hij heeft wel podiumervaring, maar nee, de toppers joh. Hey. Van die muziek houdt hij echt niet.
Aangezien Raymond ermee gaat stoppen, zoek ik nog een nieuwe partner. Is dat niet iets voor Primož?
Pijltjes gooien, daar ben jij beter in volgens mij. Primož!
No i oczywiście, jeżeli macie ochotę rozmawiać ze mną, czy też słuchać tego, co chcę Wam czasem opowiedzieć o kolarstwie, to kliknijcie tam na dole subskrypcję, najlepiej z tym dzwonkiem, to Wam będzie od razu pokazywało, że pokazał się nowy filmik, a będzie w najbliższym czasie, bo sporo ruchów na rynku transferowym. Myślę, że będzie kilka nowych filmików, także kliknijcie i komentujcie. Komentujcie, bo to jest ta nasza forma rozmowy. Zadawajcie pytania. Być może zrobię taki filmik, w którym po prostu na te najciekawsze wasze pytania postaram się odpowiedzieć. Także zapraszam do interakcji i do subskrypcji.